Mysłowice wieczorową porą. No i tak moi drodzy, dzień się kończy. Jest już dość późno, po 22.00. Już chyba wszyscy ze swoimi pieskami sobie powychodzili. Jakiś pan parkuje, pewnie wrócił z pracy albo z zakupów. Wciśnie się w ten kącik? No, wcisnął się takim dużym samochodem. No, jest ruch, jeszcze jest, jest. Ptaszki już nie śpiewają. Gwiazdy są, ale nie potrafię wam ich pokazać, bo jest aparat za słaby. Księżyc dalej w konserwacji. Nie widać go. Anunnaki go chyba gdzieś wzięli na przegląd generalny. Ale cichutko. Ale słyszę, jak jedzie pociąg. Tutaj jest taka trasa towarowa. Daleko i niedaleko, ale słychać ten szum tych pociągów. Jak jest jakiś taki ciężki transport z węglem. Tego słychać. Zimno jest. Według mnie, a pan z krótkim rękawkiem? Wygląda, jakby przyjechał do kogoś, by na kogoś czekał. Może do jakiejś pani? Może zaraz wyjdzie. O, wyszła, wyszła. Randka. Hmm. Jak Milusia. U państwa z Ukrainy też cisza, spokój. Dzisiaj nie widziałam, nie siedzieli na balkonie. Ja dzisiaj zrobiłam lustro. To moje meandry. Wyszło takie słońce, jakby u Majów, u Azteków. Jest na Instagramie, jak macie, to zapraszam do obejrzenia. O, samolot leci, miga sobie. Czekajcie, w którą stronę on leci? Na Kraków, czyli na Balicy. Ciekawe skąd? Niemcy, Holandia, Anglia? Hmm. Ludzie latają, nie boją się. Ja się boję latać samolotem. Nigdy nie leciałam. No ale wszystko przede mną może kiedyś się uda wsiąść w samolot. Wygląda trochę jak taka satelita, jak go tak miga. Czasem mam wrażenie, jak oglądam te gwiazdy, że one się ruszają. Na pewno migotają, ale... ...ruchu to ja raczej nie powinnam ich widzieć. Chyba będzie ciepło, jak jest gwiaździste niebo. Chociaż wieczór chłodny. Nie zdążyłam dzisiaj na... ...koncert wieczorny ptaszków. Zajęłam się troszkę tym moim lustrem. Rozmawiałam z Hanią, jedną z was. Pokazała mi swoje piękne serwisy. No i super, że ma takie ładne porcelanki w domu. Cieszy się też. A ja się cieszę z nią. No i chyba się już nic nie będzie tutaj działo, moi drodzy. Troszkę za późno wyszłam. O, idą jakieś ludziki jeszcze. Mm -hmm. Idą sobie, idą jeden prawo, drugi w lewo. Nie, oba w prawo albo w lewo. Moje lewo i w prawo. Tak. Wyglądają, jakby jeden drugiego śledził. Pogotowie gdzieś słychać albo policję gdzieś ktoś znowu coś nabroił pewnie. Okna już pozasuwane roletami nic nie widać. W tym, w tym okienku czasem widać, jak przygotowywują sobie kolację państwo. Szumią te drzewka tak fajnie, tak spokojnie, kojąco. Jest chłodno, rześko. Dotlenie się trochę, będę lepiej spać. Cieszę się, że mam ten swój balkonik i mogę sobie tu posiedzieć. O, słychać było, jak pociąg dał sygnał. Lubię jeździć pociągami, więc tu kot jest taki dla mnie przyjemny. Jak się jedzie jedzie przed siebie. Pamiętam, jak byłam młodsza, córka była malutka i jechałyśmy nad morze i stałyśmy, znaczy um, udało mi się ją położyć na tej mojej torbie podróżnej i spała w przedsionku, a ja przez te 10 godzin jazdy stałam. Yy, z małymi ponieważ zmienialiśmy się co trochę na to takie krzesełko, które się e, otwiera e, pod szybami e, w korytarzu. O jak nisko leci samolot. Patrzcie. Słychać go nawet. Co on tak nisko leci? Tamten był tak wysoko, a ten tak nisko. Hm. I tak dojechałyśmy nad morze. Zdaje się, że to koszalina. I z koszalina do Wisełki? Albo do Międzyzdrojów? Nie, do Międzyzdrojów i do Wisełki. Tak. Bardzo fajna miejscowość, polecam wam. Jest tam takie jeziorko. Z jednej strony, a z drugiej piękne... Podejście do morza przez taki piękny las z rzadkimi gatunkami drzew, podobno bardzo unikatowy w, w Europie. Jak byłyśmy, to było dość spokojną okolicą, to miejsce, natomiast nie wiem jak teraz, bo to wszystko się bardzo porozwijało. Jak byłam w Mżyżynie w tamtym roku, zdaje się. Czy dwa lata temu, to yy, zauważyłam ogromną różnicę z poprzedniego wyjazdu, jak budują się tamte y, apartamentowce, i to trochę wygląda, jakby to już była Hiszpania albo Grecja. Chociaż bardziej Hiszpania chyba. Bo Grecja to ma takie <laughs> mniejsze domki, takie, takie pensjonaciki. Natomiast Chociaż pewnie w tych wielkich kurortach, to też takie duże apartamentowce. W Hiszpanii takie właśnie widzę na folderach. Nie byłam w Hiszpanii, więc nie widziałam tego osobiście. Ale chciałabym pojechać, może kiedyś się jeszcze uda. Zwiedziłam Włochy, zwiedziłam Grecję. Francję. Ktoś zamknął chyba sobie balkonik. To się już chłodno zrobiło. Ja kochani, chyba zrobię to samo, ponieważ yy, na no wieczór jest chłodny, a ja jestem siedzę sobie yy, w klapeczkach bez skarpetek. A jakoś się tu gdzieś coś głośno zrobił. Jakiś... A tutaj idzie ktoś. Ale to sobie pan idzie sam, nie widać, kogo jest ciemno. To pani jest, czy pan? Pan. A gdzie piesek? Jest piesek? Nie, pan bez pieska spaceruje. Albo, a jest piesek, jest taki maluś. No może zobaczycie, ale nie jestem pewna, czy się tutaj... Nie, to jest pani jednak. Albo pan z kucykiem? Nie wiem. Już źle ze mną, jak nie potrafię rozróżnić u płci przeciwnej. No cóż no, jeżeli jest to pani, to ma chód mężczyzny po prostu. Jeżeli pan, to wygląda jak pani. Piesek taki śmieszny. Wygląda taka miniaturka bermana. Czujny taki. Czarny albo brązowy. No taki, taki fajny. No tutaj widać, widać, sobie chodzą. Tak to wygląda na aparacie, bo taka zjawa chodziła między tymi drzewami. ktoś się jeszcze gdzieś coś szura. Motor gdzieś słyszy. idzie ktoś? Może ktoś na balkon też wyszedł, o następny samolot znowu na balicy. Dużo ruch na tych balicach chyba mają. Na pyżowicach pewnie też. Dobrze, kochani, dzisiaj taki krótszy odcinek ze względu na panujące warunki atmosferyczne. Idę się położyć. Puszczę sobie filmik o potędze prawa przyciągania. Ania mówi, że jest to prawo założenia. Inni jeszcze mówią, że jest to prawo rezonansu. Potęga podświadomości. Akurat znalazłam taki fajny kanał mm, tych istot, które mają kontakt z innym wymiarem. Yy, znaczy, ludzi, którzy po prostu mają taką możliwość, że umieją się kontaktować z, yy, z istotami, które przekazują nam swoją wiedzę z innego wymiaru. Bardzo fajnie mówią. Jak ktoś będzie chciał, to zapraszam do komentarzy i podam link do tych, tego prawa przyciągania. Wiem, że wiele z Was, wielu z Was stosuje prawo przyciągania. Uczy się go. Podnosi swoje wibracje, swoją energetykę i bardzo dobrze. Energetykę możecie łatwo podnieść, yy, mając na uwadze obserwowanie wszystkiego, co piękne. Yy, jeżeli umiemy się cieszyć z takich drobnych rzeczy, zachwycać, to podnosimy właśnie swoją wibrację. Bo największą wibracją we wszechświecie jest miłość. Ale. no. Z tą miłością to różni, ciężko ją spotkać, ciężko ją otrzymać, ciężko ją rozpoznać czasem. Więc yy, zachęcam Was, moi drodzy, do przyglądania się takim szczegółom świata, takim drobnym rzeczom, które są po prostu piękne i takie same w sobie. Po prostu samo życie, jak ten szum tych drzew, ten ruch tych liści, ta cisza, ten spokój. Umieć to docenić, po prostu umieć to docenić. I tego Wam, kochani, życzę. I życzę Wam, kochani, dobrej, spokojnej nocy bez koszmarów. Pozdrawiam Was serdecznie.